Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Witam się z Wami kawką. Jest to moja pierwsza kawka dzisiaj. Na śniadanko była herbata, więc zrobiłam sobie kawę. I kochani, dzisiaj zapraszam Was na daily vloga. Siedzę sobie tutaj u siebie w pokoju, zrobiłam sobie kawę. Nie jest wczesna pora, bo mamy, słuchajcie, mamy, już Wam pokazuję. Mamy godzinę, poczekajcie. Chcę Wam pokazać i non stop coś nie wychodzi. Dobra, poczekajcie. O, teraz. <laughs> Widzicie? To jest po prostu, siedzę i nie mogę pokazać. 14. Mamy godzinę 14:13 i tak siedzę sobie tutaj i szykuję pędzle do prania. Tutaj mam pędzle do oczu, po tej stronie mam pędzle do twarzy i tak sobie przeglądam, bo tak wiecie, pomieszałam. Ja tutaj właśnie w tym takim pojemniczku trzymam swoje pędzle do twarzy, gąbeczki, jak możecie zobaczyć, na takim szklanym pojemniczku. Też ten szklany pojemnik, to wiecie co, był kiedyś w komplecie z do łazienki. Jest to po prostu mydelniczka na mydło w kostce, w kamieniu, ale że używam mydło w piance i wykorzystałam sobie tutaj na te gąbki, więc gąbki też idą do prania i tak wiecie, przeglądam i widzę, że jedne czyste, jedne brudne, ale czystych jest mniej i tak nie wiem, czemu je tutaj kurczę mieszam. Powinnam sobie zawsze odkładać czyste pędzle, raczej brudne gdzieś. Nie wiem, czy sobie jeszcze jakiegoś pojemniczka tutaj nie zorganizuję, bo znowuż pędzle do twarzy mam w takich pojemnikach i takie mam trzy. O, widzicie, tak osobno sobie trzymam i jeden jest taki pojemniczek, tutaj jest już miszmasz. Chyba będę musiała właśnie w tym miszmasz zrobić porządki w tych pędzlach i sobie ten pojemnik wykorzystać właśnie na czyste pędzle, a może tutaj z boku odkładać te, co używam, te brudne, bo powiem Wam, że tak mi się mieszają i właśnie wyjmuję pędzle do prania, zaraz będę szła prać pędzle. Wstawiłam przed chwilą zupkę jarzynową, mojemu mężusiowi zachciało się zupki. My, powiem Wam, jesteśmy team zupiarze, nie wiem, jak u Was, dajcie znać, czy lubicie zupy, czy bardziej wolicie drugie dania. My z mężem uwielbiamy zupy i powiem Wam, mój syn też zawsze był nauczony do jedzenia zup I nigdy nie miałam problemu z tym, żeby moje chłopaki nie chcieli jeść zup. Zawsze, jak tylko powiedziałam, że zupa na obiad, nie było problemu. A wiecie, my Polacy mamy takie treściwe zupy i są dużo warzyw i ziemniaczki, także zupa treściwa. Więc dzisiaj jarzynowa i mąż pojechał do sklepu, bo jeszcze musi dokupić kilka tam rzeczy mi brakło. Więc za chwilkę przyjedzie i przywiezie te rzeczy. I wiecie co, od jakiegoś czasu codziennie, od ilu dni? Od tygodnia może, codziennie z mężem jemy sałatę na kolację i ja tak daję albo lodową, albo taki miks sałat na takim niedużym talerzu wykładam. Na to troszeczkę pomidorków koktajlowych. Te z Costco, co Wam ostatnio pokazywałam, są tak słodziutkie, tak dobre. Naprawdę, także kilka pomidorków, troszkę ogórka świeżego, awokado koniecznie. Mężowi tak posmakowało awokado, że codziennie jemy właśnie awokado. Do tego troszeczkę kukurydzy w puszce, troszkę fety w słoiczku takiej w oleju i tym olejem jeszcze z fety to troszkę polewam, nie za dużo, przyprawa idzie tylko taka przyprawa do sałatek i troszeczkę, taki miks i troszeczkę aromatu i to wszystko. I tak nam ta sałata smakuje. Powiem Wam, że naprawdę zachwycamy się. Jeszcze się nią nie przejedliśmy na szczęście, ale się nią na razie zachwycamy. Zobaczymy jak długo. Mam nadzieję, że nam się nie znudzi, bo powiem Wam, że szybko się robi, jest syta, a nie jest taka ciężka na żołądku. Więc mąż ma dokupić te rzeczy. Ja zaraz idę zobaczyć do mojej zupki, jak tam wygląda sytuacja. I tak pomyślałam, że dzisiaj nagram Wam takiego daily vloga. Co w nim dzisiaj będzie? Nie wiem. Nie wiem, czy to będzie jednodniowy vlog, czy kilkudniowy. Jeszcze zobaczymy. Mówię, odpalę kamerę i zacznę coś nagrywać, bo nie wiem, nie pamiętam. Jakoś tak chyba takich daily vlogów dłuższy czas u mnie nie było. O, będą myli nam szyby. Przepraszam Was, ale tak zerkłam, patrzę, pan idzie ze szczotką i będą nam myli okna z zewnątrz. Super! Będą okna czyściutkie. No ale wracając do tematu, także najpierw idę zobaczyć zupę, czy mi tam, co tam się dzieje, więc pokażę Wam, jaką zupkę dzisiaj gotuję. I dzisiaj moja kuchnia serwuje zupkę jarzynową. Najzdrowsza zupa chyba jaka mogła być. Tutaj mamy marchewkę, mamy kalafior, mamy brokuła, mamy pora, troszeczkę też selera, ziemniaczki, także już czekam, aż mi się to wszystko tutaj Patrzę się, słuchajcie, bo z tej strony myją okna. Dobra, <laughs> zaraz Wam pokażę. Czekam, aż mi tutaj wszystko fajnie zmięknie i chyba dodam do tej zupki śmietany. Ostatnio nie dawałam śmietany, była tylko taka właśnie jakby, no bez śmietany, tak? Nie była zabielana, ale dzisiaj mam ochotę zabielić, więc za chwilę dodam śmietany i dzisiaj taka zupka. Na drugie danie może zrobię naleśniki albo gofry, zobaczymy, na co mąż będzie miał ochotę, a może po prostu później zrobię tylko naszą sałatę i będzie w sam raz. I zobaczcie, stoi pan na dole i ma taki długi, na długim kiju szczotkę i zobaczcie, aż tak wysoko myje okna. Wow, nieźle. A ja się martwiłam, jak ja pomyję sobie okna. No zobaczcie, a tutaj tak prosto. Szczotka na takim długim kiju i jedziemy z koksem. I okna będą umyte. To jest, słuchajcie, piąte piętro tam. Tam, gdzie ta szczotka sięga. Ja mieszkam na pierwszym piętrze, znaczy tamto na nasze polskie czwarte, ale na islandzkie piąte, bo parter się zalicza jako pierwsze piętro. Więc ja na islandzkie piętra mieszkam na drugim, a na polskie piętra mieszkam na pierwszym piętrze. Ale fajnie mu to idzie, co? Super. I teraz myją okna z drugiej strony. Tutaj zaraz będą myli u mnie. I super. Fajnie, że wpadli na pomysł właśnie mycia okien w ten sposób. Tak właśnie szczotką pan na dole <laughs> jeszcze mi macha. Myje okna, super, super sprawa. Także będziemy mieć czyste okienka. A tutaj mamy umyte moje pędzle. Ja sobie je suszę, jak wiecie, na takim stojaczku. Już go pokazywałam na moim kanale. Też umyłam sobie moje dwie gąbeczki. I ja do mycia pędzli używam Isany. Kto ogląda moje filmy, to wie, że ostatnio odkryłam właśnie ten produkt i jestem nim zachwycona. Pędzle wymywają się bardzo szybko, gąbeczki tak samo, więc jest świetny. Już mi zapach nie przeszkadza, bo zapach ma troszeczkę takiego tranu, tak, rybiego tranu, ale wiecie co, szybko się ulatnia ten zapach z umytych pędzli czy gąbeczek. I jedyne co też mi jeszcze przeszkadzało, tutaj ten dozownik, poczekajcie, otworzę. O, on ma taki dozownik i jak ja wylewałam ten olej, raczej ten żel, to mi właśnie tak ciekło tutaj, po całej butelce. Później musiałam tą całą butelkę płukać, nawet, o, teraz mam tłustą rękę. Musiałam tą całą butelkę pod wodą płukać, jak już kończyłam mycie pędzli. I słuchajcie, wpadłam na pomysł, po ostatnim moim denku została mi buteleczka po moim Pharmaceris. Tutaj mam W tym Pharmaceris pompkę. Rureczka idzie aż do samego tutaj dna i pomyślałam, że właśnie przeleję sobie do tego Pharmaceris, do tego opakowania po Pharmaceris właśnie olejek z Isany i będę miała fajnie tak z takim dozownikiem, z pompeczką do używania do mycia pędzli i właśnie teraz podczas mycia pędzli użyłam ten dozownik i powiem Wam, że jest świetny, rewelacyjnie się to sprawdza, bo jedna pompeczka, za dużo płynu nam się nie wylewa, taka jedna pompeczka spokojnie myje nam jeden pędzel. No i przy okazji mamy zaoszczędzenie produktu, nic nam się tam nie leje po butelce, więc polecam Wam, jak macie jakieś właśnie takie butelki zdenkowane, jakieś takie produkty właśnie z taką pompką, to przelejcie sobie tą Isanę i naprawdę jest to... Gdzie mi tu lecisz? Jest to fajna sprawa, bo nie brudzicie sobie całego opakowania i przy okazji oszczędzacie produkt. I teraz mycie naszych okien. O, taka szczotka z wodą. Super, okna będą domyte. Niestety nasze okna nie są otwierane, tylko mamy te małe okna otwierane i to tylko tak lufcikowo na zewnątrz, więc ciężko jest tutaj okna umyć na zewnątrz. Myjemy jedynie w środku okna, ale nasza wspólnota wynajęła firmę i firma nam dzisiaj okna myje od zewnątrz. Super, także na lato będą okienka czyste. Zobaczcie, fajnie wszystko od razu już czyściusieńkie jest. Tam pan jest na dole, nie chcę go nagrywać, bo będzie mu głupio, ale zobaczcie, o, teraz czyściutkie okienko. Super. I mam tutaj, słuchajcie, zakupy. Mój małżonek wrócił z zakupów. Miał listę. To ciekawa jestem, czy kupił według listy, czy coś kupił poza listą, bo tak najczęściej bywa. I co my tu mamy? O, myją mi tu okna. Z tej strony może być hałas, za co Was przepraszam, ale okna będę mieć czyste. Gouda. Nie było na liście, misiu, tej goudy. Wziąłeś od siebie?
Dali za darmo.
<laughs> Dali za darmo. Dobrze, że kupiłeś, bo już się skończyła. Pasta do zębów. Bardzo ją lubimy. Gam. Areczek wziął dwie sałaty lodowe. Ostatnio nie było sałaty lodowej ani w Kronanie, ani w Bonusie i kupowaliśmy taką mieszankę sałat, ale ta to jest, widziałeś? Jaka malutka. Naprawdę, różnica duża. Także dwie sałaty. Świeży ogórek.
Śmietana 10%. Tutaj mamy jogurty, to też już bez listy, bo chyba sobie wziąłeś te jogurty, nie?
Tak.
I tutaj mamy, o, dwa waniliowe, abyś się przywitał z widzami.
Dzień dobry.
<laughs> Mąż się wstydzi, <laughs> ale przywitał się z wami. Dwa waniliowe, to są takie do picia skyry, bo u nas są też te skyry takie serki, ale też są jogurty do picia. Tutaj jest bananowo-truskawkowy. I jeszcze jakiś jeden tutaj masz. O, i AB Mjolk, AB Drikur, to jest coś takiego jak surmiolk, tylko to jest AB Mjolk i to jest też truskawkowy do picia, też w takiej formie jogurtu. Masełko. Co tutaj mamy? Dwa opakowania kukurydz, tych takich małych. Taka jedna mi schodzi najczęściej dla nas na sałatę. Jest fajna, bo nie zalega nam w lodówce. Jedna wykorzystam od razu, puszkę wyrzucam i mam z głowy. No, to też na liście nie było. Mąż wziął tortillę. Jaki plan na tortillę? Coś chcesz zrobić? Coś zrobimy?
Coś tam. Tak, może z serem.
Dobra, tortilla. Awokado. Mąż wziął takie pakowane po 3. Ja to najczęściej kupuję na sztuki, ale chyba nie było, co? Także takie awokado. Ostatnio mamy fazę właśnie sałaty z awokado. Zaraz chyba zrobię, nie? Na wieczór. Taka sałata. Feta w słoiczku, ona jest w takich przyprawach i właśnie tą fetę też używam do sałaty. Może Wam pokażę później, jak ta sałata wygląda, jak zrobię. I jeszcze woreczek ziemniaków. Także widzę, że spisał się mój małżonek. Z listy wszystko idealnie kupił. Parę rzeczy poza listą, ale przydatne rzeczy. Także za chwilkę to wszystko chowam do lodówki i odzywam się do Was już, jak będę robić sałatę, to pokażę Wam, jak ona wygląda, co do niej dodaję.
Jak ją wyłożę na dół.
I nie wytrzymał, nie wytrzymał, musiał z tej strony okna umyć.
Który?
Ty! Pracusiu. Pan mył z tamtej, teraz ty z tej, tak? Ja się tego okna nie ruszam, bo ta roleta już mi raz kiedyś na głowę spadła, więc...
Nie spadła, tylko pierdolła.
Proszę się tutaj z tymi słowami, bo nagrywam, panie Areczku. <laughs> No, spadła mi, że ja już tego okna nie ruszam. Mój małżonek jest od tego okna. No dawaj, dawaj. Ruchy, ruchy. <laughs> Dla ciebie ruch to zdrowie teraz.
Ja to tam potrzebuję taborecik, żeby sięgnąć, wiesz?
Tak.
No i okienko wyczyszczone. I przyszła pora na sałatę, więc zrobiłam nam na kolację sałatę. I widzicie, ja mam tutaj troszkę inną jak mąż, bo mąż bardziej lubi sałatę lodową, ja lubię tą taką mieszankę, więc tu mam mieszankę sałaty, kukurydza, pomidorki koktajlowe, ogóreczek, całe awokado wkroiłam po jednym. Nie były duże, więc wkroiłam po jednym. Feta i polałam tutaj właśnie tym olejem z fety. A mąż ma tutaj właśnie z lodową i do tego, do takiej sałaty używam tą przyprawę, tak do posypania i troszeczkę aromatu. I sałata rewelacyjna. Także my zabieramy się za jedzenie, bo już jesteśmy dość głodni. Zjedliśmy tylko wcześniej zupkę, więc zabieramy się za naszą sałatę. I kochani, przyszłam się pożegnać. Zobaczcie, którą mamy godzinę. 22:33. Zjedliśmy z mężem sałatę i oglądaliśmy troszeczkę w telewizji sobie jeden program. Leciała Eurowizja. To chyba były eliminacje, o ile się nie mylę. Występowała Polska. Także jestem ciekawa, kto wygra. Wy już na pewno wiecie, bo ten film pójdzie już dawno po Eurowizji. Ale no, ja akurat dzisiaj oglądałam eliminację i mamy niedługo sobotę. Ja dzisiaj dla Was nagrywam i jest czwartek, więc w sobotę jest już finał Eurowizji. No i jestem ciekawa, kto wygra. Także zobaczymy. Powiem Wam, czy na Polskę stawiam. Nie powiedziałabym. Fajne inne były piosenki, więc zobaczymy, kto wygra. Fajne utwory miały inne kraje, więc no nie ma co gdybać. Będziemy oglądać. Także kochani, ja już będę zakończać tego vloga. Już idę się za chwilkę kąpać, zmywać ten cały makijaż. Idę sobie wziąć kąpiel, no i do spania, bo jeszcze jutro mam dzień pracujący, ale weekend, sobotę i niedzielę już mam wolną, więc się cieszę, że sobie w sobotę i w niedzielę odpocznę. Dobrze, kochani, tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Oczywiście, jeśli spodobał Wam się ten film, to będzie mi bardzo miło, jak dacie mi kciuka w górę. Osoby, które zaglądają na mój kanał, to zapraszam Was do zasubskrybowania go. Oczywiście, jeśli chcecie dostawać powiadomienia i być ze mną na bieżąco, to włączcie ten dzwoneczek. A my co? Widzimy się już w następnych filmach. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?